Witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Bookszpanu. Dzisiaj w dość dużym gronie jest nas ośmioro. Zaczynając od mojej lewej przed Nina,
Nina. Emilia.
Michał, czyli ja.
Zuzia.
Tatiana.
Olga.
Ania.
Majka.
Niektórych z nas możecie już kojarzyć od dłuższego czasu, już na paru odcinkach się pojawiliśmy. E, dzisiaj właśnie pojawiły się nam cztery nowe osoby. Może niektóre z osób wypowiedzą się na temat swoich książek, niektóre osoby bardziej są, żeby zobaczyć, jak to wygląda, żeby wtrącić się, żeby coś powiedzieć. Eee, może zaczniemy od książki Majki.
<clears throat> No to moja książka jest od Marah Woolf, nie wiem jak przeczytać jej imię. Jest o czarownicy, która zostaje ukąszona przez Syfildę i musi wyjechać ze swojego jakby miasta czy tam państwa do innego. I ona ma dwójkę, starszy, dwój, dwójkę starszych sióstr i no musi wyjechać, pożegnać się z miłością, która go jej nie widzi jakby i traktuje jak młodszą siostrę, a ona jest w nim zakochana i potem po pięciu czy trzech latach, nie wiem już dokładnie, wraca i musi jakby go przekonać, żeby podpisał umowę, dalej ciągnął pakt z, czy z diabłem, czy jakoś tak, w sensie z, z demonami, bo inaczej to zawładną całym światem. A, i to jest ciężkie, bo on jest uparty i nie chce sobie pomóc i, i na koniec jest po prostu no, nieważne. I to tyle. <laughs>
Spoiler by poleciał.
Ale byłby spoiler! <laughs> Spoiler alert dziesięć.
Nic nie było. <clears throat> To teraz twoja kolej.
Okej, przeczytałam
A jakaś ocena może coś?
A trzy na pięć.
Komu polecasz?
trzy na pięć?
Tak, trzy na pięć.
No to, to, to bardzo, to, to bardzo rygorystycznie <laughs> widzę.
To to sześć na dziesięć.
No, nie zaczytuję się w fantastyce, więc tak...
Nie, nie twój klimat.
No, w tym roku zamierzam bardziej, więc, ale no.
Uuu. Jeszcze nie trafiłaś.
To nie to, co na przykład Okrutny Książę.
Dobrze, to teraz Ania.
Z twojej kolei. Moja kolej. Miałam okazję przeczytać Mów mi Win Harlana Cobena. Książka bardzo mi się podobała. Yy, opowiada o przyjacielu głównego bohatera innej serii książek yy, Cobena, yy, dokładnie Myrona. Yy, nasz główny bohater tej książki, Vin, jest bardzo taki nieszablonowy, tak, mm, ogólnie pochodzi z bogatej rodziny, mm, też bardzo wpływowej i musi rozwiązać pewien problem mm, a propos swojej kuzynki Patricji, która była y, więziona i no, działy się z nią bardzo nieprzyjemne rzeczy, żeby nie mówić drastycznych słów.
Mm. W tej drodze, w jego przygodzie pojawiają się też inne wątki, które też bardzo nadają tej historii takiego charakterystycznego vibe'u. Mm. I w sumie ta książka jest naprawdę bardzo przyjemna do czytania, bardzo, bardzo fajna. Bardzo mi się podobała, takie dziewięć na dziesięć.
Czyli ogólnie to jest taka książka mm, Cobena jakby trzymająca ten poziom jego, czy to już jest na przykład taka powielona e, formuła, której on kompletnie nie zmienia? Czy wychodzi poza ramy tego, jak pisał niektóre poprzednie, bo niektóre tam kojarzę. Że da się w nią wciągnąć, że coś nowego, czy raczej tak po staremu?
Mm. Da się w nią wciągnąć.
Dobrze, dziękuję.
No.
To może Olga.
Okej, e, ja przyniosłam Księgę Nocy, Holly Black.
Strzelamy.
Um, e, e, główną bohaterką jest e, e, kobieta, która e, była e, łowczynią cieni, czy jakoś tak to się nazywało, bo w tym świecie cienie można odcinać, można je modyfikować i to jest generalnie bardzo popularna rzecz, e, coś jak operacje plastyczne, modyfikacja cienia. Ale no, że, jako że to jest magia, jest to też często niebezpieczne, bo na przykład cień, który się oderwie od kogoś, może działa w se- jak oddzielny byt trochę. No i ona była łowczynią cieni, czyli odcinała losowym ludziom cienie, żeby y, na przykład można je było przyczepiać y, do ludzi, którzy za to zapłacili. To jest nielegalny biznes. I starała się z tym zerwać, pracując teraz w barze. E, no, udało jej się średnio, bo co jakiś czas wraca do tego starego stylu życia, żeby móc zarabiać pieniądze. Um, I wokół, wokół tego się kręci, wokół tych, tego... Książka... Temat książki kręci się właśnie wokół tego, że ona wraca jeszcze raz do tego starego stylu życia, ale tym razem nie po to, żeby zarobić, tylko żeby ratować swojego chłopaka, który zniknął. I generalnie książka jest e, bardzo ciekawa, bardzo intrygująca na pewno. Ciemna, niestety. E, I to nie jest coś, co się czyta na raz, tylko raczej przez dłuższy okres czasu. Więc mm, myślę, że oceniłabym ją tak na siedem albo osiem. No.
Mi na myśl ogólnie, jak mówiłeś o tych cieniach, o modyfikowaniu tego i że one żyją jakby, tak zrozumiałem, że później jeśli się odetnie i zostawi, one żyją własnym życiem, to przypomniało mi się po prostu coś jak doppelganger, czy coś takiego, że to jest twoja alter ego, jakby twoja wersja, która się odrywa od ciebie.
Mo- mogą. Z- Mm-mm. Nie, to jest zu- zupełnie coś oddzielnego, oddzielny byt.
A.
Z... Zazwyczaj to coś ma taką Wolną wolę, ale nie, nie jest do końca samoświadome.
Rozumiem, dobra.
I też nie odrywa się od wszystkich, tylko od ludzi, którzy potrafili e, władać tymi cieniami za życia. Tak.
A, rozumiem.
Zapomniałam, jak oni się to nazywali, ale nie każdy może to robić e, i tylko wyszkoleni magicy tak jakby.
Nieliczni.
To ja ci od tej autorki jeszcze polecam sięgnąć trylogię Okrutnego Księcia.
To jest od tej samej autorki?
Tak.
O, nie wiedziałam.
No to cóż, chyba moja kolej. Mm, to ja przychodzę dzisiaj z książką Anny Bellon, California Boy. To jest jedna z nowszych jej książek. E, że tak powiem, książka to jest typowa obyczajówka, może wciągnąć faktycznie. E, to jest książka na jeden, góra dwa wieczory, jak się dobrze rozpędzisz. E, książka opowiada o Danym, który chce zostać hokeistą na wysokim poziomie w Stanach Zjednoczonych w drużynach N H L i w tym celu musi wyjechać do Minnesoty, żeby tam dostał się do drużyny po drafcie. Następnie tam poznaje po pewnym meczu Lizzie, czyli drugą z głównych bohaterek, bohaterów, bohaterów. E, można powiedzieć, że ona jest w sumie głównym bohaterem tej książki, bo jej jakby historia, która siedzi za, za jej byciem w Minnesocie, jest e, głównym problemem, który później zacznie się pojawiać. Książka właśnie przede wszystkim skupia się na problemach, jakie mają osoby, które za młodu miały duże problemy ze sobą i także na osobach, które są zmuszone przez swoich rodziców do skupienia się na sporcie ze względu na to, jacy są rodzice. Książkę jakby patrzeć na inne serie autorki, bym ocenił na takie siedem na dziesięć. Tutaj są położone książki też tej autorki z serii The Last Regret i faktycznie y, widać, że autorka trzyma się pewnego schematu, ale lubi go wyłamywać po prostu, zmieniać kompletnie i bardzo często porusza różne problemy psychiki i problemy związane z osobowością, z ciężkim dorastaniem. I teraz tutaj koleżanka jeszcze przygotowała jedną książkę.
To ja mam Rodzinę Monet, pierwszy tom i no jestem w trakcie tego i to opowiada o życiu Hailey Monet, której babcia i mama zginęły w wypadku i ona zamieszkuje z bra- braćmi, którzy mają różne sekrety i no odkrywa to.
To w sumie by było wszystko na dziś. Wszystkie książki, które zostały przygotowane, zostały omówione. Yy, czy jeszcze ktoś... Jeszcze może ktoś jednak? Nie. To yy, na końcu chcielibyśmy wspomnieć o przede wszystkim śledzeniu naszych odcinków. Następny odcinek pojawi się w marcu, a w międzyczasie zapraszamy na naszą stronę na Facebooku yy, o nazwie Bookszpan, gdzie można spotkać niektóre nasze recenzje, yy, pisaną książkę przez pewną osobę, nie będę wskazywał na kogo. I polecamy się. Na razie.
Łatwo oprzeć się pokusie, jeżeli nie masz jej pod nosem.
Przyznaję, że nie jestem najlepszy w przewidywaniu długofalowych konsekwencji.
A ja zamierzam się przekonać, czy to prawda, że najlepszą obroną jest atak.
Zapewne myśleliście, że rozpoznalibyście mordercę po głosie.
June, jestem synem prezydentki Stanów Zjednoczonych.
Co jakiś czas zerkałam na telefon, choć byłam przekonana, że Dany się nie odezwie.
Nie przeżył nikt.
Brawo, nowa powieść powstała.
Ale na początku faktycznie brzmiało, jakby tutaj jakaś fabuła była.
No ale, ale powiedzcie, czy to nie rodzi, nie rodzi czegoś?
My zabiłyśmy. Może ktoś się zainspiruje.
Te,
A my zabiłyśmy wszystkich.
Właśnie, może się ktoś zainspiruje.
te, te trzy, trzy osoby na końcu miały cytaty niepasujące jedynie.
Syn prezydenta, jak niepasujący, one się wspaniale wpasowały.
No jak? No przecież my zakończyłyśmy wszystko.
No, wszystkich zabiły i tyle.
Nie przeżył nikt. No. Michał czuje się błogosławiony między niewiastami.
No to jest naj... To, to ogólnie świetnie wygląda, że...